Didn't even get to cross.
Cześć, witajcie moi kochani widzowie z tej strony TaksiZRT, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Hero Zero. Dzisiaj nie będzie nudy, ponieważ nigdy nie ma nudy, <laughs> pamiętajcie o tym. Słuchajcie, witam was w kolejnym odcineczku, w którym zajmiemy się na początku tym samym co zwykle. Musimy sprzedać itemki, które trafiły mi się podczas misji i które są po prostu do dupy. Chociaż odbytem na przykład, odbytu nie chciałbym e, wycierać na przykład takim, taką kasetą magnetofonową, ponieważ no, porysowałbym się, nie? Jeszcze mnie by nie bolało. Yy, o tym to już w ogóle bym nie chciał. Tym to już w ogóle bym nie chciał podcierać odbytu. No nie, nie ma bata. Mm, mm. Mm. Nie, nie siadłoby. Dobra, odświeżamy sobie nowy towarek i szukamy, szukamy. Czego szukamy? Niczego, bo nic tutaj nie znajdziemy dobrego. No dobrze, słuchajcie, mamy dwie, set, dwie części już stransformowanego setu. To świadczy o tym, że mamy farta, bo to jest, słuchajcie, rzadka sprawa. Niestety inteligencja jest dopiero za cztery części, więc średniawa najeża. No dobra, ale mniejsza z tym. Na początku zdejmę sobie rzutki, ponieważ będziemy atakować w, pojedyn- w pojedynku, tak. Zaatakujemy sobie na przykład łotego, łotego sy weźmiemy. Co on se myśli? Dobra, jeden punkt ligowy, no raczej słabo. No ale liczy się, słuchajcie, kasa, liczy się kasa, którą dostajemy. W ogóle kupiłem sobie trzydzieści oponek, nie wiem czy zauważyliście. I wspomagacze, przy okazji wspomagacze sobie ogarnę. Przedłużymy sobie wszystkie wspomagacze, tak. Mamy wspomagacze, a czy tutaj jest wspomagacz? Jest kupiony jeszcze, kurde, Bella. Bella, Jogo Bella. E, dobra, Paulinko, wybacz mi, wiem, że jesteś dziewczynką, ale musiałem cię pokonać, ponieważ, no, no wybacz, hajsik, hajsik się musi zgadzać. Dobra, no ja już mam, słuchajcie, uzbierane prawie trzydzieści sześć milionów H P, e, H P, Boże, e, golda, to jest dość sporo. To jest dość sporo z tego, co się orientuję, słuchajcie, na serwerze. No i bardzo się z tego cieszę, że mi tutaj dobrze idzie, prawda? Prawda? Mhm. Teraz tak. Tutaj ten, tutaj ten, tutaj ten, tutaj ten. No może tego, niech będzie. Okej, no i Dawid sześć dziewięć, słuchajcie, pokonany. Tak, dwa punkty ligowe dostałem za to. No i jeszcze jeden atak ligowy dzisiaj może się, nam się trafić. Yy, dobrze, po zakończeniu sezonu...
Yy, Okej, no ja to wiem, ja to wiem. I raczej jest easy peasy lemon squeezy. Yy, chodzi, dobra, no to robimy jeszcze pojedyneczki od razu, słuchajcie. Od razu robimy pojedyneczki, ja jestem w pozycji pięćdziesiątej pierwszej. Ciągle gdzieś ktoś tam mnie atakuje, ale ja się nie poddam. Ja jestem, słuchajcie, niepoddawalski. Aha, już trzy razy go dzisiaj atakowałem, zajebiście. No dobra, tutaj jest ktoś z dwieście szóstym. Ojej, luju, co ten ziomuś tu... I jeszcze mnie pokonał, nie wierzę, tysiąc pięćset statystyk na, na, na w plecach typek i jeszcze mnie pokonał. No what the fuck, to jest jakiś żarcio. Are you kidding me? Tell me. Okej, wygrałem. No, dwa razy wygrałem, raz z nim przegrałem. No worth it, worth it. Ale mimo tego źle, że przegrałem w ogóle, nie? Kiedykolwiek z nim. Dobra, tutaj jakaś temka. Na sell. No i szukamy. Next. Next. O. You fucking next. Nice stats, bitch. Dobra. Zjedziemy sobie tutaj. O, Damian dziewięć sześć. A. No tak, to ten twardziel. Jarosz to jest też twardziel. Żartuję. Jarosz nie jest twardzielem. O! Mamy rzeźnika. Z rzeźnikiem już wygrywam. Easy peasy lemon squeezy, bitch. Słuchajcie, mam ważną wiadomość. Ważną wiadomość dla wszystkich fanów. Heczkę w myszkę halamagrybi! Dobra, musiałem to powiedzieć, słuchajcie, musiałem to powiedzieć, żebym tego nie powiedział, to by było źle. Mm, dobra, teraz tak, misję mamy mniej więcej ogarnięte, ligę i pojedynek mamy ogarniętą, treningi oczywiście dzisiaj wszystkie wykonałem, jestem wzorowym graczem, no, Wanilko, musisz mnie pochwalić. Yy, Okej, i mam otwarte cztery, cztery zadanka nadzwyczajne, to się zaraz ogarnie. E, sprawdzimy jeszcze sobie mm, doświadczenie, no pozycja czterdziesta druga, ładnie, ładnie, siedzi na razie wszystko, ślicznie, słuchajcie. E, no dobra, to możemy wszystko ściągać, ściągamy, teraz jestem nagi, taki jak lubicie. Mm. Dobra. I lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. Uderzamy, gdzie jest Lucy? Gdzie jest Lucy? Słuchajcie, wszystko tutaj pójdzie na takim easy peasy lemon squeezy, że aż wam zmią-, zwiotczeją jądra. No dobrze, atakujemy, słuchajcie, trzy na dziesięć, easy peasy, nawet piekarz. Wbijam, słuchajcie, atakuję na piekarnię, jadę tych piekarzy. Dobra, jest piąteczka, teraz mam nadzieję, że trafi się jakaś ligówka, w sensie secior i... Gówna, nie secior, walić go. Cfel, tfu, cfel, dobra. Lecimy dalej.
Lecimy dalej. Siódemeczka. Hops. Hops, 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 hops. Yy, nieważne, pokonaliśmy, wygraliśmy i to się liczy. Smak ulicy, żartuję, to jest smak znieczulicy. Aaaa, mam was. Uuu, maseczka, maseczka niby fajna za takiego grubaska, ale nie satysfakcjonuje mnie, ponieważ słuchajcie, na moją maseczkę to trzeba nieźle sobie powalczyć, a tu te, te takie gówna, no patatajce jakieś gówniane, no shit happens, spójrzcie jakie shity. Oj, dawno takie gówniane itemki się nie trafiały. Okej, no dobra, tutaj siły troszeczkę spada, więc... Albo w sumie nie, bo to, to, bo to jest epickie, to fajnie wygląda. No dobra, a resztę możemy sobie sprzedać i mamy trzydzieści sześć tysięcy sto... trzydzieści sześć milionów sto tysięcy, przepraszam. A to dopiero początek, my się rozkręcamy, słuchajcie, my się rozkręcamy, my się jeszcze rozkręcimy jak śruba. Dobra. I już zdejmuję, i już, i już, i już, i już, i już. I zaraz będzie jolo opór hard, słuchajcie. Dobra, zadanka nadzwyczajne, hopsa, co tam błyszczy, słuchajcie, coś błyszczy, no bo obsypali kogoś brokatem, nie? Grupa turystów. E, przypominam, słuchajcie, że na każdym odcineczku będę czytał piętnaście ostatnich wiadomości od fanów, także możecie do mnie pisać śmiało, rejestrować się, ale tylko z linku w opisie. Tak. Innej rejestracji, słuchajcie, nie ma, bo to jest, no, no nie, bo to nie pasuje. O, retrosecik, siedemset osiemdziesiąt osiem, ładnie, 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 ładnie. Okej. Co tam błyszczy? siedem na dziesięć. Bęk. Siadło. Bęk. Bęk. Dobra, znowu siadło. To nic, lecimy dalej. Okej, gwiazda też, szybki wtrymbol i... Uuu, nic dobrego. Złodziej biżuterii, słuchajcie, no i właściwie wszystko mamy ogarnięte. Ogarnięte, a ja, no tak, to nie są te itemki moje, to są te moje itemki, więc je będę nakładał, a nie tamte shity jakieś typowe. Dobra, no i sprawdzam teraz resztę itemek, oczywiście w lumpeksie. Minus osiemdziesiąt cztery, minus czterdzieści osiem, minus sześćdziesiąt dziewięć, jaki shit, jaki szajs. Okej, to jest całkiem spoko. To jest na pewno lepsze od tego. O, minus siedemdziesiąt sześć, czekajcie, bo mogę nawet na tym lepiej wyjechać. Zaraz sprawdzę. Tylko czekajcie, stereotypowy i ultimatywny. Aha, to się jeszcze ze sobą nie łączy. <laughs> Więc to jest nasz kolejny problem, więc yy, nie. Ale mam nadzieję, że coś trafi się fajnego jeszcze z setówek. W ogóle jest super, że setówka jakaś się trafiła, nie? No nie narzekajmy już. Jak już się setówka trafiła, to już jest cud. Dobra.
Mm, ale dawno mi się żadne buty setowe nie trafiły, chociaż mam na sobie jedne, ale, ale dawno się nie trafiły. Więc dobrze było, żeby jakieś siadły, nie? Fajne. Mm, dobra, zdejmujemy itemki i atakujemy kolejne, kolejne zadanko nadzwyczajne, a jest to nie z tego świata. O proszę, no to uwaga, to nie z tego świata, więc będzie lipa i przyps. No okej, dwa na dziesięć, słuchajcie, kontrolowany astronauta. Dostał szybki wtrymbol. trzy na dziesięć, kosmita z ulotkami. Zaraz tu będzie ten gościu podobny do fioletowego fiuta. O, o, o wielku mowa, sześcioręki fiut, słuchajcie, no to jolo. O proszę, no żeby takie, żeby takie rzeczy pokazywać dzieciom, no ja... Ja jestem, ja jestem zupełnie przeciwny takim akcjom, że, że słuchajcie, w Hero Zero przecież to głównie naprawdę, w głównie, no bo ogólnie w tej grze, słuchajcie, są naprawdę różni wiekowo, ale głównie, no to są ludzie poniżej osiemnastu lat i tu takie wybryki, no proszę państwa, proszę państwa, ta gra powinna być szesnaście plus. No dobra, naczelny technik kosmita dostał wpiernicz, więc i jego przełożony, słuchajcie, też fasolka wyglądająca jak... Czy to jest dupa tu? Nie wnikam. Nie wnikam. Gość ma dupę z przodu, nie? To też jest, to też jest nie, niezłe jolo. No ale okej, widzę, że autor gry robiąc ją już po prostu lubił sobie, wiecie, pociągnąć kreseczkę, bądź sobie, wiecie, zarzucić jakieś ćpuńsko. Ale okej, nie wnikamy w to. Nie wnikamy, to tak naprawdę jego wybór. Co on tam w swoim życiu robi, nie wnikamy. Okej, i rzucamy sobie wszystko to, co... Uuu, oluju! Plus jeden. Nie, ale jest gówniane. Wyrzucamy to. Mhm. No i teraz tutaj minus sześć, tak, minus siedemdziesiąt i budziki minus sześćdziesiąt jeden. No dobrze, mam już trzydzieści sześć milionów, prawie pięćset tysięcy. Wow, całkiem niezły wynik. Okej, no i zdejmujemy. Słuchajcie, na pewno, na pewno, uwierzcie mi, na pewno e, teraz uda się dużo szybciej zebrać e, te sto milionów niż na P L dziesięć. Teraz jestem w tego w stu procentach przekonany. E, no bo ponieważ zwróćcie uwagę, ile już teraz mamy, tak? Teraz mamy tych milionów trzydzieści siedem prawie. Żeby uzbierać te trzydzieści siedem na poprzednim serwerze, to musiałem się naprawdę nieźle natrudzić. No ale cóż, no teraz na pewno uda nam się dużo szybciej, tak? Pokonujemy wszystkie lożki z Easy Peasy Lemon Squeezy, być może piąteczka i niestety, niestety nie ma żadnej epickiej. Zero epików, słuchajcie, zero, no to lipcia, nie siadło, szkoda. Szkoda, szkoda, słuchajcie. Yy, no dobra, i siódemeczka, okej.
Siódemeczka również siadła, ósemeczka. Ops. No i dziewiąteczka, czas na dziewiąteczkę. Uuu, tu jakiś koksu. Koksu, bodyguard, okej. No i jego szefcior, tak? Uuu, generyczny pasior. E, no proszę państwa. Generyczny pasior tego chyba jeszcze nie było. Z generycznego coś mam? Aha. Ja nic nie mam z generycznego. To jest śmieszne. No ale nic, słuchajcie, nic, trudno się mówi. Yy, to sobie mogę już wyrzucić, to też sobie mogę wyrzucić. A może, może najpierw jednak założę. Dla, dla, dla pewności może. Bo czemu by nie? Okej, i oczywiście to. Dobra, a reszta? Minus sześćdziesiąt siedem. O, to jest całkiem spoko. To jest całkiem spoko, w to możemy zainwestować. O, to też jest spoko. W to też możemy zainwestować. tysiąc sześćset yy, siły mi wystarczy zdecydowanie. A przyinwestowałem troszeczkę w inne koksiarskie itemki. No dobra. Teraz tak, tu mamy jeszcze siłę. O, tu mamy za dużo siły. No ale dobra, już też nie wnikajmy to. W ogóle gdzieś, gdzie jest też inteligencja, chciałbym coś... Coś ten... No ale... Kto by tam wnikał, słuchajcie, kto by tam wnikał. No dobrze, czyli co? Tutaj mamy wszystko już zrobione, właściwie, tak, pokarane. E, tutaj też, tutaj też. U, za trzydzieści siedem sekund będzie można atakować. Zaatakujemy. Kto jak nie my, kto jak nie my. dwadzieścia osiem tysięcy sto siedem honoru, całkiem sporo. Wow, jestem trzydziesty teraz. O kurczę, skoczyło troszeczkę, troszeczkę skoczyło. No, a jestem czterdziesty ósmy w rankingu, czyli trzymam się tej top pięćdziesiąt i postaram się wbijać, słuchajcie, do e, top trzydzieści. No, jeśli można oczywiście, jeśli można, to chciałbym, chciałbym gdzieś mniej więcej w tej top trzydzieści się znaleźć. E, no, ale teraz możemy zdjąć sobie itemki. Itemki, rzutki, przepraszam. I możemy zaatakować sobie, załóżmy, albo nie. Zaatakujemy sobie z i zaatakujemy może jakiegoś lepszego typiarza. O, minus tysiąc to nie. Tobiego minus siedemset to też nie. O, szalona krejzolka. Minus pięćset. Luju, luju. Cóż to za koksy tutaj. No nieładnie. Skoksowane, kurczę, skoksowane. O, a na przykład tego. O, dwieście dziewięćdziesiąt. No i hopsik. No i wygrana. jeden H P, słuchajcie, zdążyło się uniec, u, użyć ucieczka spod łopaty. No i siadło. Siadło, siadło. No dobrze, słuchajcie, to właściwie wszystko mamy już zrobione, co? Mamy już zrobione wszystko i tutaj, i wszędzie mamy coś zrobione. Słuchajcie, mamy teraz aktualnie dwie trofki na dziesięć jednostek treningowych łącznie. Ale dajemy radę. Hmm.
Honor drużynowy tutaj, honor zwykły to się nie liczę, słuchajcie. No ale w ogólnie w rankingu jestem czterdziesty siódmy. I jestem z tego dumny, słuchajcie, bo sporo, naprawdę sporo jest graczy, który o tą, top, o tą topeczkę walczy, ale im ja się cieszę, że mi po prostu daje sobie jakoś radę. No dobrze, mm, zaczynamy, słuchajcie. Figo Monster, pozdrów, pozdrawiam cię Figo, pozdrawiam cię. Lecimy dalej. E, hopsa. Marchewa dwadzieścia osiem, pozdrowisz na odcineczku, nie ma problemu, pozdrawiam cię. Aha. E, jak możesz do top jeden? Dlaczego doszedłeś do After Dark? Do After Dark doszedłem, ponieważ Gryffindor się nam posypał z tego względu, że przestała grać Julitka i z tego względu, właśnie ze względu na nią, yy, przeszedłem do Heroes After Dark, ponieważ chcę mieć jakieś większe perspektywy. Dlaczego nigdy nie odpisujesz mi pozdrów na odcinku i pozdrawiam twoich widzów? Ponieważ ja nigdy nie odpisuję i pozdrawiam ciebie. Trzymaj się. Te zadanie nadzwyczajne to źle odkryłeś. Ja na P L cztery zrobiłem to parę razy, wygrałem i dupa i koniec. No nie mistrzu, słaby jesteś. No, no jestem słaby, no. No trudno, nie? Trudno, szkoda. Ehm, dobra, lecimy dalej. Witam, mam pytanko i prośbę równocześnie. O proszę, jaki wymagający. Zagrasz w drużynie na P L piętnaście, nie gram na P L piętnaście, pozdrawiam. Sposób na zadania nadzwyczajny nie działa, odpisz albo powiedz na odcinku. Po pierwsze, to rzucam ci odnośnik i słuchajcie, wpisz, wpisz sobie na YouTubie sposób na zadania nadzwyczajne, pierwszy wyskoczy ci mój filmik i będziesz wiedział, jak robić zadania nadzwyczajne. Pozdrawiam. Mam dobrą drużynę, nie wątpię, pozdrawiam. Siema Taksi, pozdrowisz na odcinku, oczywiście. No i dostałem dwie nowe wiadomości. Squirpy, e, pozdro na odcinku, jeśli coś źle przeczytałem, to wybacz, pozdrawiam. E, siema Taksi, jesteś świetny, zielony siedem siedem, dziękuję, pozdrawiam. Usuwamy resztę wiadomości, a nie powiem, że było ich mało, bo było jak zwykle sporo i to dzięki wam. Dziękuję, że ze mną jesteście, kocham was i wie, wiecie, że się kochamy, ostro, nie? Tak, widzu, mówię to do ciebie, aha. Anal fisting. E, dobra, <laughs> nieważne, dobra, żartuję, bez takich, bez takich. E, słuchajcie, zapraszam was na kolejne odcineczki z serii Zagrajmy Razem w Hero Zero i nie tylko. Zapraszam was ogólnie na wszystkie odcineczki. Jeśli chcecie, możecie strzelić sobie jakiegoś, piznąć sobie jakiegoś, wiecie, refcia czy coś z wota, bo są najdroższe, albo z czegoś tam, jak chcecie. Piznijcie, piznijcie. Dobra, zapraszam was na kolejne odcineczki, trzymajcie się wszyscy bardzo mocno, jak zwykle wasz ukochany i oddany Taksi Z R T S. Salut!